Witamy z Krynicy Zdroju. Na żywo nadajemy tym razem z Jasiem Janowskim, trenerem Punchera Wrocław.
Witam serdecznie.
Filip Adamiok, twój wychowanek, tutaj złoty medal zdobył. Powiedz, jak mu się walczyło?
No, miał bardzo ciężkie walki. Pierwsza walka z zawodnikiem z Rosji, bardzo wyrównana. Druga walka z równie dobrym Białorusinem. No, Filip stanął na wysokości zadania, wygrał, wygrał obydwie, wygrał obydwie walki. No i tym, tymczasem, no i tym samym wygrał Mistrzostwo, Mistrzostwo Europy juniorów młodszych, tak, w, w Formule K jeden.
Gratulujemy tego sukcesu. A jak ogólnie oceniasz te zawody? Jak ci podoba się atmosfera tutaj? Jak poziom sportowy?
Bardzo mi się podoba, poziom sportowy jest wysoki. Przede wszystkim oprócz zdrowej rywalizacji sportowej widzi się taką przyjacielską atmosferę. O byle więcej takich imprez.
Dziękuję za ten krótki wywiad i pozdrawiam.
Dziękuję, pozdrawiam.